Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy nadal przyciągasz spojrzenia, mimo upływu lat? Wraz z wiekiem naturalne jest, że zaczynamy się zastanawiać nad swoim wyglądem i tym, jak postrzegają nas inni. Ale oto prawda. Możesz być o wiele bardziej atrakcyjny, niż sobie uświadamiasz. W tym filmie omówimy osiem oznak, które świadczą o tym, że jesteś atrakcyjnym, dojrzałym mężczyzną, nawet jeśli sam tak nie myślisz. Od subtelnych sygnałów w mowie ciała po sposób, w jaki ludzie reagują na twoją pewność siebie. Te oznaki dowodzą, że ponadczasowy urok sięga znacznie dalej niż młodzieńczy wygląd. Zostań ze mną do końca. Dowiesz się, jak te spostrzeżenia mogą nie tylko zwiększyć twoją pewność siebie, ale także zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie. Zanim zaczniemy, będę wdzięczny, jeśli polubisz ten film i zasubskrybujesz kanał. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić nowych materiałów. Jeśli podoba Ci się ten film, napisz w komentarzu jeden. Jeśli nie, napisz zero, abym mógł ulepszyć przyszłe treści. A teraz zaczynajmy! jeden. Młodsze kobiety czują się przy tobie swobodnie. Jednym z wyraźnych znaków twojej atrakcyjności jest to, jak swobodnie młodsze kobiety czują się w twoim towarzystwie. Może to objawiać się w subtelny sposób, angażujące rozmowy, śmiech z twoich żartów czy dłuższe przebywanie w twoim otoczeniu niż z innymi. Młodsze kobiety często przyciągają mężczyźni, którzy emanują pewnością siebie i dojrzałością. Te cechy sprawiają, że czują się przy nich bezpieczne i doceniane. Jeśli kobieta poświęca czas na zadawanie ci pytań, uważne słuchanie tego, co mówisz, lub utrzymywanie rozmowy, to silny sygnał jej zainteresowania. Najbardziej pociągające jest to, że nie starasz się nikogo na siłę zaimponować. Twoja zdolność do bycia sobą, spokojna pewność siebie, to właśnie przyciąga. Kobiety naturalnie lgną do mężczyzn, którzy są pewni siebie, zrównoważeni i potrafią prowadzić znaczące, swobodne rozmowy. Jeśli więc młodsze kobiety szukają twojego towarzystwa bez wyraźnych oznak zainteresowania, może to wynikać z twojej wewnętrznej siły i spokoju, które działają magnetycznie. dwa. Otrzymujesz komplementy na temat swojego stylu lub wyglądu. Jeśli ludzie regularnie komplementują twoje ubrania, fryzurę czy nawet zapach, to wyraźny znak, że robisz dobre wrażenie. Wraz z wiekiem wielu mężczyzn wypracowuje swój unikalny styl, który odzwierciedla ich osobowość i doświadczenie. Coś, co kobiety zauważają i doceniają.
Niezależnie od tego, czy preferujesz klasyczną, elegancką odzież, czy też luźny, ale zadbany styl, twój wygląd mówi o twojej pewności siebie i dbałości o szczegóły. W połączeniu z przemyślaną pielęgnacją, jak zadbany zarost, schludna fryzura czy świeży zapach, podkreślasz swoją atrakcyjność. Te drobne, przemyślane detale pokazują, że cenisz siebie i to, jak odbierają cię inni, co jest niezwykle pociągające. trzy. Kobiety rzucają ci dłuższe spojrzenia. Kiedy kobiety obdarzają cię dłuższymi spojrzeniami, jest to subtelny, ale mocny sygnał zainteresowania. Te spojrzenia trwają nieco dłużej niż zwykle, co sugeruje ciekawość i podziw. Niezależnie od tego, czy jesteś na siłowni, w kawiarni czy spacerujesz po ulicy, dłuższe spojrzenie jest potwierdzeniem twojej obecności. Może to być twoja pewność siebie, styl lub energia, które przyciągają uwagę. Następnym razem, gdy to zauważysz, nie zastanawiaj się za długo. Traktuj to jako cichy komplement, odzwierciedlenie tego, jak się prezentujesz i jakie wrażenie wywierasz. cztery. Często proszą cię o radę lub pomoc. Wraz z wiekiem ludzie, szczególnie kobiety, mogą częściej zwracać się do ciebie po radę lub pomoc. Może się to zdarzać w różnych sytuacjach, od codziennych interakcji po zawodowe rozmowy. Twoje doświadczenie i dojrzałość naturalnie wzbudzają zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Ludzie czują się pewnie, szukając twojego wsparcia. Ta cecha świadczy o twoim charakterze i szacunku, jakim darzą cię inni, co dodatkowo podkreśla twoją atrakcyjność. Młodsi mężczyźni mogą być pełni energii, ale często brakuje im głębi wglądu, która przychodzi z wiekiem i doświadczeniem. Na przestrzeni lat zdobyłeś mądrość poprzez różnorodne doświadczenia życiowe, zarówno radosne, jak i trudne, które ukształtowały twój unikalny sposób patrzenia na świat. To czyni cię kimś więcej niż tylko osobą, do której łatwo się zwrócić. Jesteś źródłem wiedzy i niezawodności. Twój wygląd również odgrywa rolę w tym dynamicznym wizerunku. Dobre cechy fizyczne w połączeniu z pewnością siebie i dojrzałością, które często przychodzą z wiekiem, tworzą magnetyczną aurę, która przyciąga ludzi. Niezależnie od tego, czy udzielasz prostych wskazówek, czy oferujesz głębsze porady na temat związków, kariery lub rozwoju osobistego, twoje słowa przynoszą pocieszenie. Ludzie są przyciągani twoim urokiem oraz równowagą między życiowymi wyzwaniami a prostymi radościami.
Bycie postrzeganym jako osoba przystępna, pełna wiedzy i atrakcyjna odzwierciedla nie tylko to, jak widzą cię inni, ale także prawdziwą wartość, jaką wnosisz do ich życia. Ludzie ufają twoim radom, ponieważ są one oparte na rzeczywistych doświadczeniach. Szukają cię nie tylko po to, by znaleźć odpowiedzi, ale także dla spokoju, który wnosisz swoją obecnością. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te lekcje za przydatne, skomentuj numer dwa poniżej, aby dać mi znać. Dziękuję za twój czas. pięć. Pewność siebie i zrelaksowana postawa. Jedną z najbardziej atrakcyjnych cech u mężczyzny jest zdolność do czucia się dobrze we własnej skórze. W przeciwieństwie do młodszych mężczyzn, którzy mogą polegać na brawurze lub przesadnym pokazywaniu pewności siebie, twój urok tkwi w spokojnej samoświadomości. Ta naturalna pewność siebie przyciąga ludzi bez wysiłku. Kiedy wchodzisz do pokoju, nie musisz skupiać na sobie uwagi. Twoja spokojna obecność sprawia, że inni czują się swobodnie. Twoja postawa mówi wszystko. Jesteś zrelaksowany, ale jednocześnie opanowany. Pewny siebie, ale pokorny. Kobiety szczególnie cenią mężczyzn, którzy czują się dobrze ze sobą, a ich obecność pokazuje, że przeszli przez wzloty i upadki życia, zachowując wewnętrzny spokój. Ta harmonia i autentyczna pewność siebie mają ponadczasowy charakter. Nie chodzi o szukanie uznania czy udowadnianie swojej wartości. Chodzi o to, jak sprawiasz, że inni czują się przy tobie. Twoja stabilna, ugruntowana energia inspiruje i przyciąga, czyniąc cię niezwykle magnetycznym. sześć. Subtelne komplementy na temat sprawności fizycznej. Atrakcyjność nie jest definiowana wyłącznie przez mięśnie czy godziny spędzone na siłowni. Mężczyzna nie musi wyglądać jak kulturysta, aby wzbudzać podziw. Jednak prowadzenie aktywnego stylu życia, dbanie o zdrowie i zachowanie dobrej kondycji robią wrażenie. Komplementy typu wyglądasz na silnego lub chciałbym być w tak dobrej formie w twoim wieku podkreślają, jak inni doceniają twój wysiłek. Sprawność fizyczna to coś więcej niż wygląd. To energia, postawa i pewność siebie, którą w sobie nosisz. Gdy jesteś w dobrej formie, widać to w twoim ruchu, postawie i sposobie, w jaki angażujesz się w rozmowy. Twoja witalność i dobre samopoczucie wykraczają poza wygląd. Mówią o twoich wyborach życiowych i odporności. Ludzie to zauważają nie tylko przez twój wygląd, ale także przez pozytywną energię, którą wnosisz do każdej sytuacji. siedem. Kobiety śmieją się z twoich żartów.
Poczucie humoru to jedna z najbardziej atrakcyjnych cech u mężczyzny. Jeśli kobiety regularnie śmieją się z twoich żartów, niezależnie od tego, czy są błyskotliwe, sarkastyczne, czy nawet banalne, to znak, że są przyciągane do twojej osobowości i cieszą się twoim towarzystwem. Śmiech buduje więź i tworzy przyjazną atmosferę, nawet bez głębokich rozmów. Żarty typu tato żarty i lekki humor, choć proste, mogą być niezwykle ujmujące. Pokazują, że jesteś pewny siebie, zabawny i niepretensjonalny. Kobiety doceniają tę emocjonalną inteligencję i dojrzałość. Trzeba być pewnym siebie, by z radością przyjąć humor, który nie zawsze jest wyrafinowany. Śmiech to również wyraz połączenia. Kiedy kobieta śmieje się z twoich żartów, nie tylko cieszy się chwilą. Pokazuje, że czuje się przy tobie swobodnie. Ta wspólna radość pogłębia więź i wskazuje, że ceni twoją autentyczność. Ostatecznie humor odzwierciedla pewność siebie i dojrzałość emocjonalną. Kiedy kobiety śmieją się z tobą, nie chodzi tylko o żarty, chodzi o połączenie, luz i radość, którą wnosisz. Więc jeśli twój humor wywołuje uśmiech lub śmiech, potraktuj to jako wyraźny znak, że cieszą się twoim towarzystwem i tobą. Jeśli uważasz, że te lekcje są pomocne, napisz w komentarzu cyfrę trzy, aby dać mi znać, że nadal oglądasz ten film ze mną. Dziękuję, że poświęcasz swój cenny czas. osiem. Subtelne gesty flirtu skierowane w twoją stronę. Zaczynasz dostrzegać subtelne, ale znaczące gesty flirtu skierowane w twoją stronę. Te sygnały mogą być łatwe do przeoczenia, jeśli nie zwracasz na nie uwagi, ale niosą one ważne przesłanie. Kiedy kobieta interesuje się starszym mężczyzną, często wyraża swoje zainteresowanie w sposób bardziej dyskretny i wyrafinowany. Może w ten sposób sprawdzać twoje zainteresowanie, jednocześnie zachowując pewien poziom opanowania. Takie gesty zwykle przejawiają się w mowie ciała, oferując niewerbalne wskazówki dotyczące jej zainteresowania. Na przykład, jednym z typowych znaków jest sposób, w jaki dotyka swoich włosów lub się nimi bawi. Może to być przeciąganie palców przez włosy, kręcenie kosmyka na palcu lub delikatne odgarnianie włosów za ucho. Te ruchy, choć wydają się niewinne, często sygnalizują pewną nieśmiałość i chęć zaprezentowania się z jak najlepszej strony. Kiedy poprawia włosy w twojej obecności, jest to coś więcej niż zwykłe dbanie o wygląd. To niewypowiedziany sposób na zwrócenie twojej uwagi i budowanie relacji. Kolejnym subtelnym, ale istotnym znakiem jest odzwierciedlanie, mirroring.
Jeśli nieświadomie naśladuje Twoją postawę, ruchy czy wyraz twarzy, oznacza to naturalne połączenie. Na przykład, jeśli odchylisz się na krześle lub skrzyżujesz nogi, może zrobić to samo niedługo potem. Odzwierciedlanie to podświadoma forma komunikacji, która sugeruje komfort, harmonię i chęć nawiązania wspólnego gruntu. Przypadkowe dotknięcia to kolejny kluczowy znak zainteresowania. Delikatne musnięcie dłoni o twoje ramię podczas rozmowy lub przypadkowe zetknięcie dłoni, gdy sięga po coś w pobliżu, może wydawać się przypadkowe, ale często jest to celowe. Takie momenty zapewniają bezpieczny, niewerbalny sposób na przetestowanie granic i wyrażenie zainteresowania. Te dotknięcia są delikatne i subtelne, zapraszając do budowania intymności i wzmacniając więź między wami. Ogólny kontekst jej mowy ciała jest równie ważny. Jeśli łączy te drobne gesty z częstym kontaktem wzrokowym, szczerym uśmiechem lub pochylaniem się w twoją stronę podczas rozmów, prawdopodobnie pokazuje głębszy poziom zainteresowania. Zwróć uwagę, czy jej oczy rozświetlają się na twój widok lub czy utrzymuje dłuższy kontakt wzrokowy. To jasny znak, że chce nawiązać relację. Podobnie jeśli śmieje się z twoich żartów bardziej niż to konieczne lub poświęca pełną uwagę twoim opowieściom, oznacza to emocjonalne zaangażowanie. Kobiety często wykorzystują mowę ciała, aby sygnalizować swoje zainteresowanie. Chociaż te znaki mogą wydawać się subtelne, są bardzo wymowne, gdy zauważy się je wszystkie razem. Słowa wyrażają tylko ułamek tego, co czuje. Jej gesty często mówią więcej o jej intencjach. Zwracając uwagę na te sygnały, czy to przelotne spojrzenie, moment śmiechu czy ciepły dotyk, możesz zyskać cenne informacje o jej uczuciach. Na zakończenie tego filmu zastanów się nad ośmioma znakami, które omówiliśmy. Które z nich najbardziej cię poruszyły? Czy zauważyłeś któreś z nich u siebie lub u innych? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i daj znać, czego dziś się nauczyłeś i co chcesz wprowadzić w życie. Rozpoznanie tych znaków to nie tylko zrozumienie atrakcyjności, ale także budowanie pewności siebie i docenianie cech, które czynią cię wyjątkowym. Jeśli podobał ci się ten film, nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał. Twoje wsparcie pomaga nam tworzyć inspirujące i wartościowe treści. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.